Kretyni, myślą, że są zabawni.
No niestety, to nie pierwszy i pewnie nie ostatni raz. Po co ci ten mikroskop?
Nie wiem, muszę go zanieść do klasy biologicznej. Pewnie znowu będziemy oglądać jakieś liście.
Pomóc ci?
Nie, dzięki, poradzę sobie.
Wygląda na ciężki.
Pojadę windą.
Dobra, spadam na matmę, na razie.
Pa.
Chodźcie, zablokujemy jej windę.
Ale jak?
Wyłączymy bezpieczniki. Posiedzi sobie trochę.
No świetnie.
Słucham?
Marcin? Winda się zablokowała. Mógłbyś wezwać pomoc?
Pójdę do maszynowni, może tam ktoś jest.
Marcin?
Wyłączyli bezpieczniki. Gotowe, powinno działać.
Nie ustają echa wypadku, do jakiego doszło ponad tydzień temu w jednej z biłgorajskich szkół średnich. W wyniku porażenia prądem zginął osiemnastoletni uczeń tej szkoły. Prokuratura ustala, kto jest odpowiedzialny za pozostawienie otwartej sterowni i niezaizolowany w niej.
Halo?
Jak myślicie, kto to napisał?
Może jakiś jego znajomy?
On nie miał za wielu znajomych.
Popatrzcie,
Sylwia? Słyszysz mnie?
Marcin? Przecież ty... Gdzie ty jesteś?
Tutaj, na twoim laptopie.
Co? Jak to jest możliwe?
To przez ten wypadek w sterowni. Prąd, który mnie poraził, wypchnął mnie z ciała do obwodu elektronicznego komórki.
To jakiś żart, tak?
Mogę być na każdym zasilanym urządzeniu. Na każdym urządzeniu.
Czyli fizycznie nie istniejesz?
Jestem świadomością przebywającą w pamięci operacyjnej urządzeń podłączonych do zasilania.
Ale możesz się porozumiewać.
Mogę obserwować wszystko przez kamery w urządzeniach, przenosić się między nimi i obsługiwać je.
I co teraz z tobą będzie?
Zamierzam odpłacić się tym, którzy mnie tak urządzili.
Co? O kim mówisz? Marcin? Marcin.
Najpierw Marcin, a teraz Ernest.
Lekarze mówili, że jest w ciężkim stanie. Podobno sygnalizacja się zacięła i po obu stronach było zielone światło.
Marcin? Marcin! Wiem, że mnie słyszysz.
Jestem.
Wiem, że to twoja robota.
Ernest? To dopiero początek.
Jaki początek?
Następny będzie Paweł, Agnieszka i cała reszta.
Nie możesz tak po prostu się... Halo? Halo, Marcin? Paweł! Paweł, zaczekaj! Wyłącz telefon. Grozi ci niebezpieczeństwo.
Myślisz, że nie wiem? Ktoś próbuje nas załatwić.
Nie przechodź na pasach. Unikaj wszystkich urządzeń elektronicznych. Halo?
Widziałem was. Próbowałeś go ostrzec.
Zginąłeś przez wypadek. Nie możesz nikogo obwiniać.
To oni mi to zrobili. Muszą za to zapłacić. Wszyscy. Cała szkoła. Nie idź jutro do szkoły.
Dlaczego? Jesteś tam? Marcin, dlaczego mam nie iść do szkoły?
Wykorzystujesz mój komputer do swoich planów?
Chcę, żebyś to widziała.
Odłączam go od sieci.
To nic nie da. Mogę to zrobić z dowolnego komputera na świecie.
Lotnictwo wojskowe w Łasku?
W tej chwili przeprowadzane są manewry myśliwców nad Lubelszczyzną.
Chcesz przejąć kontrolę nad samolotem?
Nie muszę.
Alfa Foxtrot dwa dwa do wieży. Melduję zakończenie oblotu. Proszę o zezwolenie na powrót, odbiór.
Zrozumiałem, Alfa Foxtrot. Wracaj do bazy.
Za kilka minut szkoła przestanie istnieć.
Alfa Foxtrot do wieży. Mam awarię zasilania. Zwolnione zostały dwa pociski dalekiego zasięgu.
Jak to zwolnione? Bez współrzędnych celu nie mogły opuścić maszyny.
Widziałem, jak zostały odpalone.
Spróbuj je detonować w powietrzu.
Nie mogę. Odmowa dostępu.
Sylwia, włącz sieć. Nie mogę się przenieść. Sylwia, nie rób tego.
Trzy tysiące metrów do celu.
Jest. Odzyskałem łączność.
Uruchomić samozniszczenie pocisków.
Halo?
Arleta, jesteś w szkole?
Tak, właśnie cię ominęły niezłe fajerwerki.